Jestem niepowstrzymany, wiesz, że nie damy plamy.
Przed obejrzeniem tego filmika prosimy o niepisanie brzydkich komentarzy i o nie danie suba, bo będzie dużo przekleństw. Dziękuję. Możemy zacząć oglądanie. Zaczynać oglądanie. Dzień dobry! Wasze mandły. Gdzie są moje wąsy? Ja jestem Krzysztof Krawczyk i będziemy się dzisiaj modlić. Będziemy się dzisiaj modlić. Tak. Bo wiem, chcę lecieć do Hogwartu. Mi nic jeszcze nie chce kupić stroju po prostu, nie? I patrzcie, wydałam wszystkie y, diamenty. O, o, o. Zero. Na animkę i na przepiękne wąsy. Teraz sobie tą animkę damy. Bo będę śpiewać. Napiszę, że nagrywam. Hi, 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 hi. Będziemy oczywiście dzisiaj co? Wkręcać tych osób, którzy mi nie chcą kupić mojego stroju do Hogwartu z listy. Jeszcze napiszemy, nagrywam. Nagrywam. Jeszcze hej E T. O, nie chcieli się pisać. Krzysztof Krawczyk jestem. A, i oczywiście się zmieniło imię dla mojego przepięknego stworzenka. Nazywa się... Już wam powiem, jak się nazywa, bo nie pamiętam. Moja skleroza zajebista. Ani mi tu nieco pisać znowu hej E T. Krzysztof Krawczyk jest zły. W tym momencie. Kurwa. Ale i tak miało to być odcinek z przekleństwem. To spokojnie. La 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 la, to jest martwy świat. Załaduj się człowieku, bo cię tak. Krzysztof Krawczyk. Powinienem cię tak nazwać. Po tym odcinku. Ale nie chcę. Bo jestem leniem. No. Włączaj się, że pie... Nie będę już tak. Nakarm mnie! O, El Matador lowcem. Tak, tak się nazywa mój przepiękny El Matador. Moje słowa nie mają znaczenia. Żryj to! Krzysztof Krawczyk ci dał. No! O, piąty level, jeszcze nam osiem brakuje. I hajsy podał, to, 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 to dziękuję. Jezu, jeszcze to napiszę, nagrywam. O, cholery. Oni mi tu nie chcą pisać hej, e t, hej, e t. Piszcie hej, e t. O fuck, same prawie, że wipki.
Jeszcze hej E T, piszemy hej E T. Krzysztof Krawczyk, kurde. Ja ci mam taką chrypkę i dlatego gadam jak król Julian. Krzysztof Krawczyk! Po prostu Everlight ever. Odbierzemy sobie trochę fajnie. Krzysztof Krawczyk! Tak, jestem zajebisty. A wy nie piszecie hej e ty. Kurwa. No to, to, to jest wroga. Przepraszam, że wyklinam. Ja już mam stroik do Hogwartu, ale nie. Ja jeszcze potrzebuję stroju. Może sobie po nagraniu kupię, jak to mi dużo, jak mi ktoś da powrót. Ale i, i będę wkręcać. O, że mam login auta. Ale to nie wiem. To jeszcze muszę się zastanowić. Krzysztof Krawczyk! Ja pierdolę, ja zaraz będę to kończyć, ale przepraszam, że tak wyklinam, ale no odcinek z wykliwania to miał być. Krzysztof Krawczyk! No, to ja jeszcze to napiszę jeden raz. Bo umiem! Krzysztof Krawczyk! Czemu nie piszecie hej, e, toż to takie wrogalistwo jedyne. No. Krzysztof Krawczyk! Dobra, Krzysztof Krawczyk w tym no, momencie zajebistym y, kończy odcinek. Tak, tak. O nie, nie kończy, nie kończy. Miałem nazwę, miałem zrobić klub dla was. O, pozdrawiam Milcia dwieście jeden, chyba tak. Krzysztof Krawczyk! Uwaga, ja tu muszę y, podłączyć moją ładowarkę, nie, z laptopa do kontaktu. Krzysztof Krawczyk! Tak, uwielbiam go. Znaczy, uwielbiam samego siebie. Kluby, załóż. Może jakoś się nazwiemy. Stwórz klub, a nie załóż. Y, y, jak ja mogę założyć swoje klub? Dla, nie, muszę sobie jakoś wymyślić. Maski Spifiego? What the fuck? Nie, frytki Spifiego. Nie, to jest... No dobra, pozdrawiłem cię. Nie pisz.
No nie pisz już mi ty, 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 ona mnie wnerwia. Kiedy chcę założyć chór. Wiem, może założę hej i ty! Nie, wąsacza Krzysztofa nie, to też jest. Y, może nazwiemy sobie e, e, nazwiemy sobie Howard X D bym nazwę, jak moja gildia się nazywa. No, to jest Spifiaczek! Krzysztof Krawczyk. Czekaj, ja to muszę napisać. Y, y, y. Moje wymyślenie. Y, y. Może tak? Bo nie jest pif... Kociaki z pifiaczkowe. Nie. Kociaki z Pifiego. O! Nie. Fretki. Ja mam takie pomysły na nazwę, że aż y, y, to jest straszne. Co z Pifiego? What? Y, zaraz, zaraz wymyślę, nie? O. C, I, A, K, I, P, A, C, I, A, K, I, A. Kociaki z Pifiaka. Hashtag, hashtag, hashtag K S. Nie, to jest hashtag K S. A to mi prywatny. Kategoria może... Nie wiem, na zwierzaki, jak ostatnio zrobiłem pomysł dla zwierzaków. Może nie. Dobra, będzie filmę. Przecież, że nagrywam, nie? Utwórz. Gdzie jest mój klub? Gdzie jest mój klub? Zaraz ci zrobię tu jakiegoś Krzysztofa Krawczyka i po prostu zajebiście. Kociaki z Pifiaczka. Wiecie co? Ja w tym momencie kończ, kończę i teraz będzie y, ten normalny Spiffy. Więc pam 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 pam.
E, a co tu się dzieje? O, założył klub. No, bo takie miałem zamiary. Edytuj logo. K S. Hmm. Ja zrobię tylko logo z wami, a dalej to ja będę już sam. Ale chyba było fajnie jak Krzysztof Krawczyk. To ja T R A S T zrobię. No. Mam już praktycznie, że pomysł. Nie, to! Czekajcie, usunę tego coś. Te coś usunę. Misiu! Bym chętnie włączył tutaj tu animkę, co ja mam. I chyba to nie miałem tyle. Nie no, słuchajcie, ja już nie będę was męczył. Myślę, że Krzysztof Krawczyk będzie ok. Podobał. Ja oczywiście sobie edytuję to logo i stronę. Ja już będę kończyć. Pa. Więc pa, pa. No.